Oszalała, za dwadzieścia groszy kazała mi tyle nakupić. A żeby wszystko dobre było. dwadzieścia groszy, trudno będzie tu na flaszkę urwać. Oj, czasy, czasy.
Dzień dobry, braciszku Tobiaszu.
Dzień dobry, bracie Łukaszu.
Jak się macie?
No jak widzicie, do góry nogami.
Eee, tu zrobić, tu zrobić. Trzeba nawykać do wszystkiego.
Żebym się nie żenił raz drugi.
Eee, a ja raz pierwszy. Eee, zonki, zonki.
Daj wam Boże dobry dzień, panowie sąsiedzi.
Wzajemnie, panie Błażeju.
Jak się macie?
Źle nam się, w uszach szumi.
Katar mości Błażeju.
Względy mojej żony.
Panująca choroba.
Już ja zrządziłem, kiedy byłem panem w moim domu. Panem się nie umył do mojej Agaty. Wczoraj już kogut zapiał, jej jeszcze nie ma. Ja czekam, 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 co dmuchnę, to drzymnę. Aż tu mnie na dnie buchnie po czuprynie, dalej nie. Zerwałem się, jakby nigdy nie spał. Prędko żwawo dałem wieczerze, ale to złe, to twarde, to przydymione. A na mnie warka, czego śpisz? A ja niech mnie Bóg skaże, ani mrugnął.
Jej mąż zapewne.
Była w dobrym humorze.
E tam dobry.
Ja mam na myśli w dobrym, jakoby my bywali dawniej wracając do domu.
Pod dobrą datą.
Tak, tak.
Oj, czasy, czasy, człowiek i o dacie nie wie.
Mnie z pędzeniem największe zmartwienie. Już ile się namolduję, nakręcę. Zawsze pędzenie równa. Nigdy, nigdy zdążę dogodzić nie mogę.
Oj, dawniej tak bywało.
Z pędzeniem, z pędzeniem najbardziej mnie zatruje. Jakim kapsem? Ledwie wysąkiem zakręcę, zaraz nie będę urwę. A jak urwę, muszę związać. A jak zwiążę, guzy.
Na czole wasze ciny.
Oj, czasy, czasy.
Mówię, że nie mogę. Ja lub nie mogę. Nie pomoże. Lub nie umiem, lub nie będę. I co zrobić?
Nie, ta pończoszka ze świata, z tej oczka łamie druty spuszczaj.
Ej, sąsiedzi, to nie. Trzeba pomyśleć o sobie.
Co tu myśleć pomoże?
Pierwej myśleć, potem działać.
Co mówicie? Może się to usłyszeć.
Bójcie się, bój się, będziecie tego żałować.
Klotka miejska!
Witam panowie sąsiedzi. Jak się macie, cóż porabiacie? Gdzież i mości wasze? Żadnej spotkać nie mogę. No, cóż tam nowego?
Wszystko stare!
Stare. Więc nic nie wiecie? Nic jeszcze nie słyszałem. A ja wiem wiele nowego. To rzadkie nowina. Jedno, co się dowiedział.
Już ci tego odkryto, krótko.
A gdzież tam wasza Urszula, nasz burmistrz szanowny? Nie chciałbym jak najprędzej udzielić tych wiadomości. Ach, boję się, żeby mnie kto nie uprzedził.
Wyjechała z hartami na polowanie.
Coś tam nowego jest, troszkę ciekawy.
Słychać, że siła naszego miasteczka wiele skutkuje.
Tym gorzej.
Jak to tym gorzej?
Tym lepiej chciałem powiedzieć.
Mówią, że w Sandomierzu nawet myśleć o tym zaczynają. Więc nie ma żadnego wątpienia, że wkrótce Kraków, a z czasem sama Warszawa naśladować nas będzie.
Proszę, proszę, to jednak honor, wielki honor dla naszego miasteczka.
Przebąkują także, że i pan wojewoda sandomierski zaczyna chodzić w spódnicy.
No, to kiedy wielcy panowie z nami, nasza czynność przestaje być głupia.
A jak się tam kasza miewa?
Nieźle.
On mnie nie wspomina?
Wątpię.
Toż mnie zimno przyjmujecie.
Nie gorąco.
Wszak was znasz moje zamiary.
Wolałbym o nich zapomnieć.
Jest przyjaciół, jak uważam.
Źle uważać nie umiem.
A jej mość inaczej myśli?
Inaczej?
Nie ma nic przeciwko mojej osobie.
Alboż ja mam.
Grzecznie nie przyjmuję.
Potem o tym mości Grzegotka jeszcze dosyć czasu mamy.
Ale jeszcze jedną nowinkę wasze ciąć. Słychać, że mocy u was też będą skasowane.
Oto miasta!
W danych statutach ma być wyraz. Quae manibus solum tribuntur mascula sunt. To znaczy, niech to, co jest cechą samców, pozostaje my. No, pójdę naprzeciwko pani moich, nie mamy pewnie uciesze. Na razie.
Ja na to nigdy nie zezwolę.
Ja będę prosił stąd.
Przecie powaga!
Taki człowiek to nosem zobaczy.
Ej, sąsiedzi, daliście jabłko, a korzonek magister.
Pomyślał kto, że ważność nie znaczy.
Przy powodzi strach i łodzi.
Ech, i to sąsiad Błażej zawsze żartobliwy. Zawsze ma jakieś y, lektyjki na pogotowiu. Ej.
Urządek!
Patrzcie tylko, jak wiatr robi!
Cały dzień by to trzepało, gęba im się nie zamknie.
I ty tu po prostu nie masz co innego zatrudnienia jak plotek słuchać?
Ale w serdeku tylko ktoś bez paneńka.
Proszę cię, moja serdeczna żoneczko.
No tak mi zaraz.
Ja tak Błażej.
No, i cóż?
No uspokój się, wszystko będzie!
Kogoś tu przyszedł?
Chciałem rano zasięgnąć.
Patrzcie, jak ty do rady! Róbcie, co wam każą, to wasza rada!
Wynoś się!
Jeszcze bronisz!
Lubo, w sercach naszych łaskawość i dobroć panuje. Lubo, łagodność, że tak rzekę jest nam, że tak powiem nam, wrodzoność. Jednak przedsięwzięcie roztropne głębokiej roztropności każe nam i rozkazuje jak najkrócej trzymać naszych tak zwanych mężów.
Tylko im trochę pofolgować, a w jednej godzinie wszystko wróciłoby do dawnego nieładu.
Nie ma żadnego wątpienia, cnota mężów od nas zawisła.
Dobrze wiedzeni, dobrze pójdą.
Ich złe dotąd postępowanie, to trzeba przyznać, wynikło z naszego niedbalstwa.
Ze zbytecznego pobłażania, powiesz sąsiadko.
Bogu dzięki wszystko dobrym i pomyślnym obróciło się obrotem. Czwarty już tydzień, osiek mądrością sądzony, doznaje nieskazitelnych, gdy się tak wyrażę, korzyści. Prawda, mości Grzegotka?
Trzeba mego potwierdzenia. Ja za małe mam oczy, by dojrzeć wszystko. Za małe uszy, by pojąć wszystko. A za małe język, by głosić przyzwoicie sławy waszą roztropność, powagę i potęgę.
Kochany Grzegotka!
Kochany Grzegorz.
Sługa wasz do śmierci.
Nowinki twoje tysiąca warte.
I projekta niezłe.
Jeżeli mamy być innym miastom chwalebnym przykładem, trzeba, abyśmy się starały o najdoskonalszy stopień doskonałości. Agata, twój mąż jest uczony.
Jest, ale ja mu tego nie przyznaję. Owszem, myśleć mu przeciwnie o tym każę.
Ale że on, tak mówiąc między nami, jest najmędrszy w całej okolicy waszego.